Witam serdecznie na kolejnym odcinku z serii Bliżej Ciała, Bliżej Siebie pod tytułem Stopy i ich tajniki. Skąd się wziął pomysł, aby bardziej zagłębić się w tematykę stóp? Jak sami dobrze wiecie, stopy są często tematem tabu w naszej kulturze. Nie mówimy zbyt dużo o stopach. Być może wiąże się to z problematycznymi rzeczami, z tym, że dosyć trudno jest utrzymać higienę stóp, jeżeli są one zawsze zakryte. Nosimy skarpetki, nosimy obuwie. Niezbyt łatwo pokazujemy swoje stopy, ale to też wynika stąd na pewno, że żyjemy w takiej kulturze, która wymaga zakrycia stóp. Są też sytuacje, które niosą ze sobą złe skojarzenia. Szczególnie w naszej kulturze może dziwnie wyglądać, jeżeli na przykład ktoś umieści swoje stopy na stole. Oczywiście jest to związane z naszą kulturą, ponieważ wiemy, że w innych kulturach takie rzeczy są przyjęte. Dużo osób ma problemy ze stopami. I nie jest to tylko i wyłącznie kosmetyczna sprawa, zachowanie higieny stóp, ale również czysto zdrowotna. Wszyscy wiemy, jak dużo sprawia nam wysiłku to, aby nasze stopy wyglądały olśniewająco, co wiąże się nie tylko z ich wyglądem, ale również z funkcjonowaniem. Cóż jest takiego w nas, że tak łatwo oddzielamy tą wiedzę o stopach, jak gdyby mniej poświęcamy im uwagi. Być może jest to taka czysto dystansowa sprawa, poprzez to i wyłącznie tylko, że nasze stopy są niejako oddzielone od naszego umysłu, przedzielone dosyć dużym dystansem i to może wpływać na to, że pomijamy ten temat.
Pamiętajmy, że takie pobieżne podejście do naszych stóp będzie sprawiało, że będą one domagały się uwagi z naszej strony, a te informacje będą docierały do nas w różny sposób. Jeżeli nie zadbamy dostatecznie o to, aby układ mięśniowy stóp był mocny i sprawny, wówczas oczywiście pojawią się bóle w naszych stopach. Ale stopa zbudowana jest w niesamowity sposób. Wiemy już na przykład z architektury, że budowanie portyków, łuków e, pokazuje, jak wielkie ciężary są w stanie takie konstrukcje unieść. I dokładnie tak jest z naszą stopą. Zwróćmy uwagę, jak mały organ, jak mała część ciała jest w stanie ponieść przez całe życie nasz ciężar ciała, a często dodatkowo dźwigamy jeszcze nie tylko nasz ciężar, ale też e, ciężary zewnętrzne. Czy pomyślałeś, pomyślałaś, w jaki sposób byłbyś w stanie pomóc swoim stopom, ulżyć im w tym ich trudzie? Więc dzisiaj, już za chwilę, wykonamy kilka ćwiczeń, które pozwolą nam na zrelaksowanie naszych stóp. Mówiąc o ćwiczeniach, jest wiele technik, które pozwalają nam na uświadomienie sobie, w jaki sposób stopy pracują. W tańcu jest to niejako narzędzie, które nas ugruntowuje na powierzchni, stabilizuje nas, ale również daje nam oparcie do wyjścia w przestrzeń. Bez stóp, bez podłoża, bez podparcia nie zrobimy zbyt wiele w tańcu i w ruchu. Dużym problemem e, na przykład w balecie jest to, że jeżeli nie położymy zbyt dużego nacisku na to, aby być mocno ugruntowanym poprzez stopy z podłożem, dojdzie do tego, że prędzej czy później zaczniemy mieć problem ze stawami, zbyt przeciążonymi mięśniami, może dojść do kontuzji. Dobrze ugruntowana stopa wpływa doskonale na nasz układ kostny i stawowy. Jeżeli będziemy mocno stać na nogach, zauważymy, że nasza tak zwana korona ciała, nasza górna część ciała będzie radośniejsza i bardziej wolna w ruchu.
Czyli odpowiednio dociążona stopa, będąca w kontakcie z podłożem, stopa, która jest otwarta na doznania, czyli taka, która najczęściej nie ma obuwia, nie ma skarpetek na lekcjach tańca, sprawia również, że poprzez te wszystkie zakończenia nerwowe, które są w naszych stopach, a jest ich siedemdziesiąt dwa tysiące, nasze organy będą dobrze pobudzone, a, a tym samym nasze ciało będzie bardziej ożywione. W tym również pomagają nam techniki automasażu i chodzenie gołymi stopami po różnego rodzaju podłożu. Te wszystkie informacje docierające z podłoża przez nasze stopy do naszego układu nerwowego są bardzo istotne, ponieważ właśnie przez takie pobudzenie, dostarczanie informacji zachowujemy układ nerwowy, ale i nasz układ mięśniowo-kostny w równowadze. Jaka jest jeszcze funkcja stóp i jej budowa? W skład stopy wchodzą dwadzieścia sześć kości, trzydzieści trzy stawy i ponad sto mięśni, więzadeł i ścięgien. Więc co tak naprawdę to mówi o naszych stopach? To mówi, chcę się ruszać, chcę być zauważona. To mówi nam o tym, jak nasza stopa jest bardzo skomplikowana w budowie i jak dużej potrzebuje uwagi lub świadomości tego, w jaki sposób nią poruszamy. Dlatego chciałabym, abyśmy dzisiaj pooglądali nasze, nasze stopy, przyjrzeli się im bliżej i zaoferowali coś, co mogłoby sprawić, że poczują się lepiej. Ale to nie jest tylko poprawienie dobrego stanu naszych stóp. Pamiętajmy, że dbając o nasze stopy, o ich dobry stan, dbamy również o nasze ogólne samopoczucie. Bo kto pewnie stoi na stopach swoich, ten również pewnie stoi w swoim życiu, jest bardziej ugruntowany, zakorzeniony, jest również bardziej pewny siebie. Więc zatroszczmy się o nasze stopy i sprawmy, byśmy byli w posiadaniu zdrowych i mądrych stóp. Zapraszam Was do tego, abyśmy zażyli trochę przyjemności. E, moje stopy aktualnie się moczą i polecam Wymoczyć je w soli, w ciepłej wodzie, tak aby nasza opuchlizna, zmęczenie całodzienne odeszło. Już właściwie moja druga kąpiel w tym dniu, już zdążyłam popływać w jeziorze i poczułam, jak fantastycznie to wpłynęło na stan moich stóp, ogólnie całego ciała, ale zobaczyłam, że faktycznie stopy nie są już tak spuchnięte, są zregenerowane. To teraz czas na to, aby wytrzeć stopy, a następnie dobrze byłoby położyć coś takiego zmiękczającego na skórek. I polecałabym krem do stóp nawilżająco natłuszczający. Pamiętajmy o tym, że nasze stopy nie wydzielają łoju, tak? Się pocą, ale nie wydzielają łoju, wobec czego to oznacza, że należy je natłuszczać. Teraz przejdziemy do naszych ćwiczeń. Tutaj przyniosłam ze sobą kilka przyrządów, na przykład taka piłeczka, którą możemy wykorzystać, bądź też wałek. Prosiłabym Was o to, abyście zajęli wygodną pozycję. Siadamy w wygodnej pozycji, kładziemy przodostopie na piłeczce i naciskamy. Polecam bardzo pozycję stojącą, ponieważ wtedy możemy oddać cały ciężar ciała na stopę, wówczas ona się bardzo ładnie tutaj nam rozluźnia. I sobie rolujemy, tak? Stojąc czy siedząc, jak nam wygodniej, rolujemy. Tak, ja tutaj tak staram się wcisnąć tą środkową część stopy w piłeczkę, aby dobrze ten łuk stopy wymasować. Nasze ścięgno podeszwowe pragnie masażu, pragnie dotyku, ponieważ gromadzi się dużo napięć, szczególnie jeżeli nasza stopa posiada duży łuk. Mhm. Świetnie. Teraz jeszcze mam wałeczek, którym również wymasuję sobie stopy. Mhm, przeprowadzając od przodu do tyłu, tak, aż docierając do paliczków, ponieważ pod palcami również, te strefy tutaj pod palcami są bardzo istotne, aby je również dostrzec i wymasować. Bardzo dobrze.
Więc nasza skóra stóp jest wymasowana. Możemy oczywiście zrobić to trochę dłużej, tyle ile zapragniecie. Teraz połóżmy nogę albo na podłodze, albo weźmy, jeżeli jesteśmy w stanie, połóżmy na drugiej nodze i rękoma delikatnie, może tak będzie nawet lepiej, wymasujmy skórę stopy. Mhm. Skórę. Tutaj nawet mogę sobie przytrzymać tak jedną ręką nogę, drugą mogę pomasować. Mm, super. Mhm. I potem jak już rozgrzejemy skórę, możemy ponaciągać, oddzielić palce od palców. Mhm. Uruchomić troszeczkę, pokazać, że okej, moje palce mogą ruszać się z osobna, czego z reguły nie robią w ciągu dnia. Mhm. Troszeczkę zmanipulujmy staw skokowy poprzez delikatne potrząsanie i krążenia. Mhm. I znowu proponuję, aby ten ruch był taki, jakby ten staw był zanurzony w wodzie, tak? Jakby było dużo oliwy w naszym stawie. Bardzo delikatnie. Nie robimy nagłych ruchów, ale są to delikatne, pełne odczuwania ruchy. Mhm. Podociskajmy jeszcze skórę stopy, rozciągnijmy ten łuk powierzch-, podeszwowy, tak? Tutaj między, między kośćmi polecam, aby rozmasować mięśnie, tak? Mhm. I również od spodu ponaciągać, ponaciągać łuk stopy, łuk podeszwowy stopy. Mhm. Ta stopa wtedy będzie Wam wdzięczna, jak dacie możliwość uwagi. I stópka jest wymasowana. I teraz przejdziemy do ćwiczenia. Zaczniemy od prostowania i zginania. Prostujemy, zginamy, prostujemy, zginamy. Proszę zauważcie też, że zginamy nasze palce i prostujemy jak najbardziej potrafimy. Mhm. Bardzo ważne jest to, żeby zachować tą mobilność w stawach palców stopy.
Tak, świadomie. Takim fajnym ćwiczeniem będzie to, jak e, zbierzemy w pięści nasze palce i wyprostujemy. W pięści i wyprostujemy. W pięści i wyprostujemy. Zobaczcie, jak nasze ręce podczas robienia tego ruchu chcą e, aplauzować naszym stopom, chcą im pomagać, tak? <laughs> I teraz wyprostujmy nasze stopy, odwróćmy i zegnijmy, pociągnijmy do góry i do przodu. Wyprostujmy palce, odkręćmy stopy na zewnątrz, zegnijmy w stawach skokowych i wróćmy do góry. I jeszcze raz kilka razy wykonajmy ten ruch. Zobaczcie, jak nasze mięśnie nóg również biorą udział w tym ruchu. I do przodu. I teraz odwróćmy cały ruch. Zegnijmy stopy, otwórzmy, wyprostujmy i zegnijmy na zewnątrz, wyprostujmy i do góry. Jeszcze raz. Kilka takich kół. Świetnie. Nasze stopy są już gotowe do tego, żeby stanąć na nogi. I teraz sprawdź, jak stoisz na swoich stopach. Tak? Czy dobrze się czujesz? Polecam teraz wykorzystać wyobraźnię do tego, aby poczuć, że nasze stopy zwiększają swoją powierzchnię. Poczujmy się tak, jakby były kilkukrotnie większe. I poczujmy, jak sięgają jeszcze, jeszcze niżej w podłoże. I teraz bardzo delikatnie zginamy stawy skolanowe w taki sposób, aby nie napinać ścięgien stopy i golenia. I prostujemy. I kilka razy zróbmy to ćwiczenie. I wyprostujmy. I zegnijmy. I wyprostujmy. I teraz pokażę Wam to, w jaki sposób nie robić tego ćwiczenia, tak? Jeżeli teraz będę miała napięte ścięgna, wówczas zobaczycie na filmie, że moje stopy nie pracują tak łatwo, jak w przypadku teraz, kiedy rozluźniam Tak, i zginam stopy. Wówczas również zobaczycie, że jesteście dużo bardziej w stanie ugiąć swoje stopy. I taka stopa jest gotowa do akcji. Jest w stanie być połączona z podłożem, jest w stanie zatańczyć, jest w stanie czuć całą powierzchnię tego, co jest wokół, ponieważ jest obudzona, jest zaakceptowana i cieszy się tym, co może w tym momencie zrobić dla nas, dla Was, dla Ciebie. Dbajmy o swoje stopy. Starajmy się nie zapominać o nich podczas naszego treningu, ponieważ tak naprawdę to od nich zależy, jak nasz taniec będzie wyglądał.